Dzisiaj pogadamy sobie o produktach zakazanych. Produkty zakazane. Dla jednej części ludzi będą to słodycze, dla niektórej części dietetyków będą to owoce po 18, dla jeszcze innych będą to jakieś produkty sojowe, nabiałowe, produkty, które zawierają gluten. To już tak naprawdę zależy od osoby, ale czy tak naprawdę warto mieć takie produkty zakazane? W mojej opinii nie. A to z tego względu, że jeżeli ktoś odmawia sobie w dłuższej perspektywie przykładowego batonika, to będzie on na tyle intensywnie o tym myślał, że jeżeli znajdzie się już w sklepie, to nie weźmie tego batonika, tylko weźmie tych batoników 10 i nie zje tego jednego batonika, tylko jak wróci do domu, to zje te wszystkie 10. Także w mojej opinii, jeżeli chodzi o takie zdrowe podejście do diety, jeżeli chodzi o odżywianie i o zdrowy rozsądek w tym wszystkim, to każdy z nas powinien nauczyć się znajdować miejsce w swojej diecie do tego, by przemycać tam takie niewielkie przyjemności. Nie mówię tutaj o tym, żeby teraz każdy codziennie jadł jakieś batony, chipsy i tym podobne produkty rekreacyjne. Nie, nie o to tutaj chodzi, ale jeżeli ktoś ma ochotę przykładowo na coś słodkiego, to niech sobie doda do omleta czy do owsianki jakąś kostkę czekolady, czy nawet pasek czekolady, czy jakiegoś ulubionego batona. No nic złego się nie stanie, ta osoba zaspokoi swoje pragnienie psychiczne, dzięki czemu no nie będzie już ciągnęło tej osoby do tego produktu, będzie zaspokojona i będzie mogła dalej, dłużej trwać w swoich założeniach dietetycznych. W momencie, gdy taka osoba, która by sobie odmawiała, tak naprawdę ciągle by o tym myślała i tak jak mówię, jeżeli nadarzyłaby się okazja, to tak naprawdę z tej okazji ta druga osoba by skorzystała i nie zjadłaby jednego batona, tylko tak jak wspomniałem wcześniej, dużo, dużo większą ilość i popłynęłaby ona i to bardzo mocno. Także na sylwetce, jak i samopoczuciu tej osoby, która popłynęła w dużym stopniu, na pewno odbiłoby się to dużo gorzej niż u takiej osoby, która po prostu potrafi wliczyć to sobie wszystko zdroworozsądkowo do takiej całodziennej diety. Także tak to według mnie powinno wyglądać. Jeżeli się z tym zgadzacie, czy nie, to możecie dać info w komentarzu, napisać. Jeżeli macie jakieś pytanie związane z takim podejściem, to również śmiało piszcie je w komentarzach. Odpowiem na każde. To byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia. Cześć!